Uszanowanko wszystkim, witam w kolejnej części drapania paczki lawendowego dziewięć. Zostało nam już tylko dwadzieścia zdrapek w tej paczce i drapiemy po dziesięć sztuk. Wybieramy, na chybił trafił dziesięć sztuk, drapiemy pięć, później przekładamy super liniami i drapiemy kolejne pięć. Tak więc wybieramy kolejne dziesięć lawendowych dziewiątek. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze, to jest nasze dziesięć lawendowych dziewiątek. Bierzemy pierwsze pięć. Odkładamy pozostałe na bok i zobaczymy, co się tutaj uda wydrapać. Numery są takie, ułożymy je sobie chronologicznie. Dobrze, zaczynamy od numeru dziesięć. Co będzie w numerze dziesięć? Czerwone sześć na sam początek. O, dziesiątka, a w niej dziewiątka. Czarna dziewiątka jest. Drap-, dodrapujemy resztę. I jest jedna czarna dziewiątka, a pod nią kryje się zapewne piątak. Dokładnie, pod nią jest pięć złotych. Czyli dziesiątka wygrana, numer dwadzieścia sześć. Zaczynamy od czerwonej ósemki. Drapiemy dalej. Na razie czerwone cztery, jedna czarna. Ósemka, trójka, dwójka, szóstka i dwójka, pustaczek. Bierzemy kolejną. Numer trzydzieści. Co mamy w numerze trzydziestym? Od trójki zaczynamy. Zaczynamy od trójki. Później mamy dwójkę. Dwójkę kolejną, siódemka, czwóreczka, szósteczka, szósteczka, siódemka. O, jest dziewiątka. Bardzo dobrze. Czy będzie kolejny zwrot, czy coś więcej? dwadzieścia złotych. Bardzo ładnie. dwadzieścia złotych to jest wygrana szóstego stopnia.
I czwarta zdrapka z, z tych dziesięciu. Numer trzydzieści pięć. Dwie piątki na początek. sześć, osiem, osiem, siedem, dwa, dwa, trzy i na koniec, na koniec jest dziewięć. Po raz kolejny, chyba już trzeci raz, rzutem na taśmę w ostatnim, w ostatniej szansie jest dziewiątka. A co tym razem? Czy będzie pięć, czy może więcej, jak ostatnio dwadzieścia było? Tu jest pięć złotych, czyli ta jest zdrapka jako zwrocik. I piąta zdrapeczka. Zaczynamy od siódemki, później mamy dwie szóstki, czwórkę, dwójkę, siódemkę, piątkę, trójkę, piątkę i trójkę. I to jest z kolei pustak. Bierzemy sobie na przekładkę super linię. Co my tu mamy? Drapiemy dwa kolejne symbole, które są, którymi są tęcza i dzwon. I szukamy tęczy i dzwonu, bądź też dzwona. Jeżeli, bo można i tak powiedzieć, aczkolwiek dzwona to można zaliczyć samochodem. Tęcza i dzwon. Dzwon. No i tyle, jeżeli chodzi o te dwa. Chyba że pominąłem coś. Kwiat i łódź. Kwiat i łódź. Gdzie jest kwiat i łódź? Jest kwiat. Jest i łódź. I kwiat też jest w tej linii, więc tu już tylko brakuje laczków. Kwiat. Ok. Drapiemy dwa kolejne. Gwiazda i czapka. Gwiazda i czapka. Szukamy gwiazdy i czapki. Gwiazda jest i tutaj też laczków brakuje, więc już raczej laczków nie będzie. Czapka i gwiazda. Czapka jest tu. I tyle. Dobra, dwa kolejne symbole to sakwa i korona.
Sakwa. O, tutaj są w pionie od razu dwa. Sakwa i korona. Tutaj też. Sakwa i korona. O, i tutaj jeszcze jest korona. To tutaj brakuje diamentu. To jest chyba jedyny diament w całej, w całej zdrapce, więc może i być. Okulary tutaj w takim razie brakują. A nie, jest jeszcze tutaj diament. Czyli urządzałyby nas okulary albo diament. Ale pewnie będzie moneta. Czapka gwiazda. Korona sakwa. Dobra. Tak, jest moneta. Okularów pewnie nie będzie. Klap, yy, klapki też już raczej odpadają. Tak więc zakładam, że to raczej będzie pustak. No chyba, że... A nie, lody by dały dwie linie. To popcorn będzie. Lody by dały tutaj też linię, bo moneta jest. Diament by dał linię, okulary by dały linię, krab by dał linię, więc pewnie popcorn. Tak. No niestety, ale złym prorokiem byłem i przewidziałem to. Tak więc to jest pustak. Tak, niestety, coś te linie nie wchodzą. Bierzemy kolejne pięć lawendowych dziewiątek. siedem, dziewięć, trzynaście, osiemnaście, trzydzieści jeden. Zaczynamy od siódemki. Siódma z paczki. Czy będzie szczęśliwą siódemką? Na razie jest siódemka w zdrapce, ale tutaj powinna być dziewiątka. Dziewiątka nas interesuje, nie siódemka. Jest kolejna siódemka, ósemka i, i ósemka. Czyli siódemka nie była szczęśliwa. O, niestety już mi powoli bateria siada. Mam nadzieję, że dokończymy bez flesza. Jakoś się uda.
Dwie szóstki, ósemka, czwóreczka, trójeczka, piątka, dwójka, czwóreczka, piąteczka i ósemka, pustak. Jedziemy kolejną. Zaczynamy od czerwonej trójki. Następnie mamy czerwone siedem, czarne osiem, czerwone osiem, czarne trzy, czerwone pięć, czarne cztery, czerwone cztery, czerwone sześć i czarne pięć. Tak więc pustak. No i dwie zdrapeczki. Zaczynamy od czerwonej siódemki, a następnie mamy czarne pięć, czerwone dwa, czarne siedem, czarne trzy, czerwone pięć, czarne dwa, czerwone trzy i mamy dziewiątkę. I bardzo ładnie, bo już myślałem, że z tej piątki żadna nie wyjdzie. A tu mamy dziesięć złotych. Elegancko. dziesięć złotych i ostatnia z tej piątki, numer trzydzieści jeden. I zaczynamy od dziewiątki. No tak może być. Zaczynamy od dziewiątki, a dalej co mamy? cztery czerwone, cztery czarne, pięć czarne, osiem czerwone, siedem czarne, czarne trzy, czarne sześć, czerwone siedem, czarne osiem, a i już koniec. No więc co mamy w tej dziewiątce? pięć złotych. Tak więc jak wyszły, wyszło te dziesięć lawendowych, to wyszło akurat bardzo ładnie. pięć złotych. Kolejna piątka, czyli razem dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć, aczkolwiek nadal minus pięć złotych z, lewa-, z lawendowych dziewiątek. Zostało nam jeszcze ostatnie dziesięć lawendowych dziewiątek z tej paczki, ale to już dodrapiemy sobie jutro. Dzięki za oglądanie, cześć!